Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Art Freaka. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego, bo taką, taki mój pamiętnik z podróży troszeczkę. Pod koniec listopada odwiedziłam Colmar w Alzacji we Francji i muzeum musee unter Linden w Colmarze, w którym poza tym, że znajdują się bardzo fajne zbiory średniowieczne, nowożytne i nowoczesne, to ma swoją specjalną ekspozycję na co dzień, czyli ekspozycję stałą Ołtarz z Isenheim Matthiasa Grünewalda, czyli dzieło z początku szesnastego wieku i ja byłam bardzo ciekawa, jak ono jest dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku eksponowane, jak ono wygląda. Przede wszystkim oczywiście byłam jego, jego ciekawa, jak wygląda na żywo, jakie budzi emocje. Więc dzisiaj chciałabym pokazać Wam oryginalny film, który nagrałam właśnie w tym muzeum w listopadzie. I myślę, że będzie to fajny film, poza tym, że nie jest długi, jest fajny, właśnie idealny do sobotniej kawki, no to chciałabym Was zaprosić nie tylko jak jesteście pasjonatami sztuki czy maturzystami, którzy muszą znać to dzieło, ponieważ ono znajduje się w kanonie dzieł do matury, ale też myślę, że chciałabym zaprosić dzisiaj do obejrzenia tego odcinka również moje koleżanki i kolegów po fachu, czyli historyków sztuki, którzy jeszcze w Colmarze nie byli, a są też bardzo zainteresowani tym, jak to dzieło jest eksponowane na, w czasach dzisiejszych. W tym filmie, poza tym, że pokażę właśnie taki od środka ten sposób eksponowania dzieła, to pokażę Wam też, jak wyglądały odsłony tego ołtarza, który dzisiaj jest niestety eksponowany nie w całości, a w częściach, co oczywiście pozwala nam lepiej zobaczyć każdą tam z osobnych e, części tego ołtarza, każde skrzydło i tak dalej. On też jest częściowo cały czas w konserwacji, e, więc wszystkiego nie da się zobaczyć. Natomiast właśnie na modelu, który jest w muzeum eksponowanym, ja prześledzę, jak wyglądały właśnie odsłony tego ołtarza i będziecie mogli zobaczyć, jak w kompletnym układzie funkcjonalnym ten ołtarz był przez Matthiasa Grünewalda zaplanowany. I wreszcie te wszystkie pojedyncze skrzydła, które gdzieś tam krążą po internecie, jak się wpisze ołtarz z Isenheim, przyporządkować do konkretnej odsłony ołtarza i zobaczyć, która część koło której była um, zaplanowana e, tak w oryginale. Także zapraszam serdecznie na film. Powiem jeszcze tylko na końcu, że e, następna część filmu, która była nagrywana przeze mnie w muzeum, e, będzie, jest nagrywana w pionie, więc przepraszam Was z góry za utrudnienia e, i polecam obejrzeć ten film na większym ekranie, żeby zobaczyć sobie to troszkę dokładniej. Także mam nadzieję, że będzie podobała Wam się nasza wspólna wycieczka e, po Muzeum Unter Linden w Colmarze. Zapraszam, zaczynamy.
Jestem w Colmarze, w Muzeum Unter Linden. Colmar to jest takie miasto francuskie, które w ogóle powstało w Rzeszy jeszcze bardzo dawno temu, jako miasto takie bardziej powiedzmy niemieckie. Dlatego też ma takie brzmienie, nie wiem, jak mówię Colmar, to myślę, że nie kojarzy wam się bardzo francusko. No i tutaj bardzo dużo jest zabytków, które zostały się właśnie takie niemieckie. I główną taką atrakcją tego muzeum jest oczywiście ołtarz z Isenheim Matthiasa Grünewalda i idę dzisiaj właśnie go zobaczyć i pokażę Wam wszystkie odsłony, bo są tutaj pięknie wyeksponowane. Także i, i w ogóle jeżeli chodzi o ekspozycję, to ołtarz z Isenheim jest eksponowany w takim oryginalnym właśnie miejscu, czyli znaczy nie w oryginalnym, bo on został zamówiony do, przez Antoninów, a dzisiaj nie znajduje się u nich, ale jest właśnie eksponowany w przestrzeni klasztornej, więc no prawie jakby oryginalnie do celu, w jakim został zamówiony. I klasztor jest, klasztor muzealny jest dzisiaj przystrojony świątecznie, no bo mamy prawie grudzień i jest taka fajna atmosfera już świąt, tego ducha świąt tutaj czuć bardzo w Colmarze. W ogóle bardzo ładne miasteczko, malutkie, takie średniowieczne, z centrum takim starym, mur pruski wszędzie. Także zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę po ołtarzu z Isenheim, bo będziemy oglądać e, jego program. Także jedziemy. Tutaj możecie zobaczyć krużganki klasztoru. Tak wyglądają. Ołtarz z Isenheim, tak jak już powiedziałam, jest autorstwa Matthiasa Grünewalda. To jest taki niemiecki malarz, późnośredniowieczny, dlatego też ołtarz z Isenheim, który powstaje na początku szesnastego wieku, bo to są lata tysiąc pięćset sześć piętnaście, tak naprawdę dzisiaj jest przez nas uznawany za właśnie gotycko-renesansowy, bo on tak naprawdę jest już, no początek szesnastego wieku, to już w Europie jest przecież środek renesansu. Natomiast tutaj na północy właśnie jeszcze ta forma będzie mocno gotycka i też sama forma ołtarza, jak zobaczycie dzisiaj, będzie mocno gotycka w samej, jakby w samym zbudowaniu, w samym takim, będzie się składał z tych części takich typowo gotyckich ołtarzy, czyli z ołtarza szafiastego, z nastawy szaf-, szafiastej postawionej na predelli.
Matthias Grünewald namalował swoje dzieło Ołtarz z Isenheim w technice tempery na desce i jest to nastawa ołtarzowa typu szafkowego, czyli retabulum szafiaste z dwoma parami dodatkowych skrzydeł. Grünewald wykonał ołtarz na zamówienie klasztoru Antoninów w Isenheim właśnie, dlatego dzisiaj ołtarz nazywa się ołtarzem z Isenheim, a jest dzisiaj eksponowany właśnie w muzeum w Colmarze. Tutaj widzimy makietę właśnie ołtarza z Isenheim, bo on był bardzo szczególny, miał trzy odsłony i ta prezentacja jakby odsłony była podporządkowana roku liturgicznemu. I tak właśnie pierwsza odsłona, którą teraz widzicie, kiedy ołtarz jest zupełnie zamknięty, to jest odsłona na takie dni pasyjne, na Wielki Post, Adwent. I tutaj w tej odsłonie widzimy tak to słynne ukrzyżowanie z Isenheim Grünewalda w partii centralnej i widzimy tutaj, że w tej partii centralnej na środku mamy ciało ukrzyżowanego Chrystusa, po prawej stronie, czyli po lewej stronie Chrystusa, ten, który wskazuje palcem i pod którym stoi um, baranek, no to jest oczywiście Jan Chrzciciel, to jest bardzo proste do rozpoznania. Po drugiej stronie krzyża ta taka bardzo modląca się na kolanach, upadająca kobieta, to jest oczywiście Maria Magdalena, a ta para, która stoi po lewej stronie, to jest święty Jan Ewangelista, który trzyma Marię, która w ten sposób tutaj już prawie omdlewa z bólu, z cierpienia. Także to jest Matka Chrystusa, Maria, która omdlewa. I takie bardzo do, wyraziste pokazanie właśnie takich emocji w średniowieczu, to się nazywało doloryzm. Także ukazanie właśnie takiej męki pańskiej i też cierpienia Matki Bożej, takie bardzo uwydatnione, to był właśnie doloryzm, to był taki nurt. Pod spodem, na tym takim, o tutaj, czekajcie, o tu, <laughs> na tej części pod spodem, która się nazywa predella. Na predelli widzimy jakby rozszerzenie tego programu funkcjonalnego ukrzyżowania, czyli scenę opłakiwania, kiedy Chrystus martwy, właśnie już zdjęty z krzyża, jest opłakiwany. Natomiast znowu jak się troszkę oddalę, to po lewej stronie, tutaj w tej kwaterze bocznej widzimy, w kwaterach bocznych widzimy na skrzydłach jeszcze dwóch świętych. Po lewej stronie jest święty Sebastian, a po prawej jest święty Antoni, no bo jak już mówiłam, ołtarz był zamówiony do kościoła Antoninów, więc święty Antoni w programie oczywiście musiał się pojawić. No i teraz zbliżmy sobie, to jest święty Sebastian, widać bardzo łatwo, można go rozpoznać po tym, że mamy te strzały. No i po drugie święty Antoni Pustelnik. I to jest właśnie ta pierwsza odsłona ołtarza, bo właśnie o ołtarzach mówimy, że to są odsłony. Także to jest pierwsza odsłona, kiedy tak naprawdę ołtarz jest zamknięty.
No i muzeum w Colmarze naprawdę zrobiło bardzo fajną robotę, bo ten model można sobie samemu otworzyć. Także ja, uwaga, robię teraz drugą odsłonę ołtarza z Isenheim. Uwaga. Tak, i mamy drugą odsłonę ołtarza w Isenheim Matthiasa Grünewalda. I w tej drugiej odsłonie ołtarza z Isenheim widzimy w tej scenie centralnej na środku, że ona jest podzielona jakby na dwie sceny tematyczne. Po lewej stronie e, widzimy, że jest e, temat koncertu anielskiego, jest taki aniołek, który gra na instrumencie. Po prawej stronie widzimy Madonnę z dzieciątkiem. I tak właśnie scena centralna drugiej odsłony prezentuje się na modelu. Także tak jak powiedziałam, właśnie po lewej stronie koncert anielski, po prawej stronie scena Madonny z dzieciątkiem. To, co jest charakterystyczne, że w drugiej odsłonie, jak już otworzyłam ołtarz, no to w tym momencie skrzydła boczne przybierają kształt kwatery głównej, tak jak widzicie. Czyli mają te u góry taki prostokącik. I po lewej stronie, czyli lewe skrzydło ołtarza, to jest scena zwiastowania, charakterystyczna bardzo dla sztuki, w, jakby w momentu, momentu sztuki, w którym, w którym właśnie ołtarz powstaje. A po prawej stronie mamy scenę zmartwychwstania Jezusa. No i w predalni na dole cały czas opłakiwanie. I teraz e, zobaczmy to jeszcze na zbliżeniu. Tutaj mamy scenę zwiastowania. Anioł przychodzi zwiastować dobrą do, do, nowinę do Marii. Tutaj jest scena centralna, raz jeszcze koncert anielski, Madonna z dzieciątkiem i tutaj na końcu mamy zmartwychwstanie Chrystusa. No i predella na końcu, mm, cały czas opłakiwanie. Tak się prezentuje druga odsłona ołtarza z Isenheim Matthiasa Grünewalda. I zostało nam teraz otworzyć w takim razie e, tę nastawę do trzeciej odsłony. Trzecia odsłona to będzie tak zwana odsłona świąteczna ołtarza. I to już będzie ten moment, kiedy będzie widać tą, to wnętrze właśnie tej nastawy szafkowej, w której najczęściej były ustawione rzeźby pełnoplastyczne. No i teraz otwieramy, uwaga. Trzecia odsłona przed Wami, trzecia odsłona ołtarza z Isenheim, dwa skrzydła. I zobaczcie, też otwiera się predella. Tak prezentuje się trzecia odsłona świąteczna ołtarza z Isenheim Matthiasa Grünewalda. Trzecia odsłona ołtarza, tak zwana to właśnie odsłona świąteczna, była prezentowana co roku siedemnastego stycznia w święto właśnie patrona, czyli świętego Antoniego.
I tutaj zobaczmy teraz, co widzimy. Oczywiście to jest teraz malowana jakby makieta tego ołtarza. Za chwilę pójdę Wam pokazać, jak wygląda to w oryginale, bo teraz kwatera centralna jest podzielona na trzy części, a nie na dwie, jak było do tej pory. I teraz po lewej stronie mamy świętego Augustyna, na środku mamy oczywiście świętego Antoniego, który był tutaj najważniejszy w programie, no bo do klasztoru świętego Antoniego było zrobione w ogóle to zamówienie ołtarza całego. A po prawej mamy świętego Hieronima. I skrzydła boczne. Tutaj nie mamy już podziału na kwatery, tylko mamy całe sceny wypełniające skrzydła boczne. Po lewej stronie widzimy, że jest scena spotkania świętego Antoniego ze świętym Pawłem, a po prawej stronie kuszenie świętego Antoniego. No i nie dziwi nas oczywiście to, że tutaj w tematyce otwarcia świątecznego ołtarza dominuje święty, święty Antoni, no bo przecież ołtarz był zamówiony właśnie do klasztoru świętego Antoniego Pustelnika, do świętych Antoninów, także stąd to wynika. No i też otworzyłam predellę i tak jak widzicie, w predelli mamy przedstawionego tronującego Chrystusa wśród dwunastu apostołów i jest to predella, która też jest podzielona na pięć kwater. I za chwilę Wam pokażę, jak wygląda to w oryginale, bo tutaj oczywiście mamy malarskie przedstawienie makiety tego ołtarza, ale ogólnie jest to dekoracja płaskorzeźbiona i rzeźbiona w centralnej części, tak? Czyli zaraz pokażę Wam, jak wygląda oryginał. No dobra, słuchajcie, to wchodzimy do ołtarza. Wchodzimy zobaczyć ołtarz z Isenheim. Oto on.
Tutaj właśnie widzimy odsłonę, kwaterę główną odsłony świątecznej i w tych głębokich niszach były ustawione figury. Tutaj centralnie i tu w predelli. No i co? Za mną drzwi w, do kaplicy, w której przechowywany jest dzisiaj ołtarz z Isenheim, a ja jestem po wizycie u ołtarza i <laughs> jestem przeszczęśliwa, że mogłam zobaczyć to dzieło na żywo. No i teraz e, bardzo ważna kwestia, którą chciałabym od razu zaznaczyć. Jeżeli będziesz szukać ołtarza z Isenheim w internecie, to najprawdopodobniej znajdziesz go, zdjęcia tego dzieła um, właśnie porozkładane, bo on jest teraz w Colmarze eksponowany we wszystkich odsłonach, czyli są osobno jest kwatera główna z bocznymi skrzydłami w pierwszej odsłonie, osobno są każde inne skrzydła eksponowane um, jakby za tym ołtarzem. Dlatego on nie jest złożony tak, jak pokazywałam na modelu, że można podejrzeć, co tam jest z tyłu drzwiczek. One są wszystkie rozłożone na płasko i eksponowane osobno. Dlatego też jeżeli w internecie będziesz szukać właśnie zdjęć, to często możesz znaleźć w ogóle takie, które, że potem ciężko się zastanowić w ogóle, jak to złożyć, gdzie było co. No i tutaj polecam właśnie ten mój film, w którym ja pokazuję, jak te odsłony działały i gdzie co się znajdowało, jak się otwierało i wtedy wiadomo wszystko o programie funkcjonalnym tego obiektu. Także jeżeli byś miał taki, byś miała taki ząg, że w ogóle w internecie są jakieś takie dziwne zdjęcia, że skrzydło jest do skrzydła dołożone i w ogóle bez sensu, no to to wynika z tego, że właśnie to jest tak eksponowane teraz w muzeum i ludzie po prostu robią zdjęcia um, w muzeum, tak jak to jest, A to nie ma nic wspólnego z oryginalnym wystawieniem tego ołtarza w, u Antoninów.